A więc witajcie, moi drodzy, z powrotem w Farming Simulator 25. Troszeczkę się pozmieniało na farmie. Wiecie dlaczego? Bo miałem problem z tym, że nie rosła w ogóle łąka, a chociaż stawiając budynek zaznaczyłem opcję, że jednak ma ta łąka rosnąć, ale okazało się, że nie rośnie. Nie wiem dlaczego. Teraz zobaczcie, mamy łąkę 412 litrów. Teraz nagle łąka rośnie. Widocznie tam w tym miejscu, gdzie wcześniej była postawiona chlewnia, czy tam zagroda, może zagroda lepiej brzmi, dla naszych kóz, to był jakiś problem, nie wiem, nie mogłem ani dać jedzenia, ani nic. Mieliśmy też dobrego sąsiada, ostatnio spotkałem i zobaczcie, dał mi 4 kostki siana dla naszych zwierząt, także spoko. Jeszcze dwie bele znalazłem ostatnio, jak jechałem do sklepu, także też fajnie, spoko. Taka historyjka mi się wydaje, że jak najbardziej pasuje do tego sposobu gry. Moi drodzy, nasze kozy troszeczkę koziego mleka nam już wyprodukowały. Bardzo fajnie, mamy tego 23 litry. Postanowiłem, zobaczcie, włączyć, moi drodzy, sezony. Będziemy grać sobie na sezonach, żeby to było bardziej realistyczne i myślę, że i wy, jak i ja, będziemy zadowoleni. Więc, moi drodzy, jeszcze jedna ciekawostka. Chciałem wam coś pokazać. No pieseła to wy znacie, już damy mu jeść, nie wiem, czy zjadł już. Dobra, tam troszeczkę mu dosypałem, że tak powiem. Zobaczcie, postawiłem młyn też. Zrobiłem parę kontraktów. On nie jest drogi, ten młyn, bo zaraz wam pokażę, ile on kosztuje. On kosztuje 20 tysięcy euro, także warto w niego zainwestować. I moi drodzy, zaraz zabierzemy się tutaj za produkcję mąki. Czy zobaczymy w ogóle, co tutaj można produkować, bo ja jeszcze w ogóle tutaj, moi drodzy, nie wchodziłem, ale tu chyba można włączyć coś. Aha, światło tutaj można włączyć, dobra. Moi drodzy, pszenica zebrana. Dobrze wiecie, że mieliśmy 18 345 litrów w poprzednim odcinku, także ja jestem mega zadowolony. Odpalamy maszynę. Najpierw nakarmimy nasze kury. Do fulla im dosypiemy. O, zapotrzebowanie jednak było. Nie myślałem, że aż tyle wejdzie. I nie wiem, czy nam do młyna zostanie. No nie zostało <laughs> niestety nic. To jest też ciekawe. A bo tutaj możemy wsypać 100 tysięcy litrów, moi drodzy. Tego się nie spodziewałem. Pojadę zobaczyć jeszcze do silosa. Mam nadzieję, że w silosie coś jeszcze jest.
A jak w silosie niestety nic nie będzie, no to trudno. To następne zbiory. Oj, nie mamy nic jednak. Nie mamy nic, a czy mamy coś? Jednak mamy rzepak. Spróbujemy tam wsypać rzepak. Zapomniałem w sumie o tym rzepaku, ale postaram się go wsypać do naszego młyna i zobaczymy, czy jak wsypiemy go do młyna, to będziemy mogli zacząć jakąś produkcję. Bo ten młyn jest w takim troszeczkę ciasnym miejscu, a mam nadzieję, że my się tu zmieścimy. Ale chyba jednak rzepaku on nie przyjmuje. Czekajcie, zaraz zobaczymy, co on w ogóle przyjmuje, bo no nie ma rzepaku, moi drodzy. Nie, jest rzepak. Pobiera produkty rzepak, zobaczcie. Więc ten rzepak na pewno możemy gdzieś wysypać. Ben, uważaj, bo cię rozjadę. Tylko gdzie jego się tutaj wysypuje, moi drodzy? Tutaj? Nie, to jednak nie tutaj. Objedziemy jeszcze raz. Zawrócę. O kurczę, zahaczyłem. No nie, no to tak nie może być, kurczę. No muszę to przenieść gdzieś tutaj. Miała być realna gra, nie? Ale dobra, raz mi wybaczycie, raz nie zawsze. Tu będzie ciężko się w ogóle zawinąć. Teraz muszę się zastanowić, gdzie mogę to wysypać, bo... Czekajcie, zróbmy wyładunek prawa strona. Prawo, dobra. Czyli tu na prawo nie możemy nic wyładować teraz. No ale tutaj mamy znaczek, że możemy tutaj sypać. Zaraz zobaczymy. No i czemu nie idzie sypać? Moi drodzy, czemu nie idzie sypać? To trzeba jakoś uruchomić? Nie mam pojęcia, czy to trzeba uruchomić. No możemy rzepak sypać, no ale... Aktywuj. Czekajcie. Tu potrzebujemy rzepak. O, widzicie? Aktywuj. Ogólnie aktywujemy wszystko, co tylko będzie można. Owies wchodzi, pszenica, sorgo nawet możemy tutaj. Także no spoko. I zrobimy sobie na razie na przechowywanie tylko... O, zadziałało? Nie, nie zadziałało. No nadal nie mogę tutaj wsypać nigdzie tego rzepaku. Patrzcie, Iron Man. No ale dobra, dlaczego ja tutaj nie mogę wsypać nigdzie tego rzepaku? Wytłumaczy mi ktoś? Dlaczego?
O kurczę, zahaczyłem trochę. Czekajcie, wyprostuję się. Może tu trzeba bliżej podjechać, co? Nie, no tutaj jest, że ładujemy, tak? Ale gdzie jest syp? To jest ciekawe. Tutaj trzeba otworzyć syp, rozumiecie to? Czegoś się nauczyłem znowu, trzeba otworzyć syp. Masakra. Otworzymy sobie ten syp. O, i widzicie, teraz możemy tu wysypać rzepak. Dobra, kipniemy. No i spoko. Dobra, to co mieliśmy, to daliśmy, bo więcej już chyba tam nic nie ma. Chociaż pojadę jeszcze sprawdzić, bo tyle się teraz działo ostatnio, że zapomniałem w ogóle, co w silosie mam. Ten silos to na pewno będzie teraz niepotrzebny, powiem wam, bo ja teraz będę bezpośrednio do fabryk wszystko woził. Mamy jeszcze ryż, ale z ryżem to my chyba nic nie zrobimy. Tam ryżu nie przyjmuję. Możemy go jechać jedynie sprzedać chyba ten ryż, bo nic z nim nie zrobimy tak naprawdę. Jeśli nie przyjmuje nam młyn, no to nic z nim nie zrobimy. Zaraz sprawdzimy wszystkie możliwe opcje. Tu możemy ryż wysypać? Nie. A możemy, widzicie? To jednak jeszcze wykorzystamy resztę, co mamy. Czyli super. Wszystkie nasze spichrzowe zasoby, że tak powiem, wykorzystane, także bardzo fajnie, cieszy mnie to. Dobra, moi drodzy, teraz by wypadało jeszcze te belki pozbierać, nasze z pola. Ale musimy jakąś przyczepę wypożyczyć. I najlepiej jakbyśmy wypożyczyli jeszcze do tego jakiś traktor, bo chyba że wypożyczymy tą przyczepę do zbierania belek. Zobaczymy, ile ona w ogóle kosztuje. Tutaj są. Widzicie, tutaj by było tanie. Aha, tu jest autoload. Może byśmy tym przetransportowali z autoloadem. Ile ta kosztuje, jeśli byśmy chcieli tą wypożyczyć do zbierania belek? 2,5 tysiąca euro. To powiem wam, że niedużo. Dobra, spróbujemy sobie tą, wypożyczymy. Pojedziemy sobie sztejerkiem po nią do sklepu.
I postanowię, że wypożyczę sobie tą przyczepę. Pozbieramy sobie fajnie belki, moi drodzy. I na pewno te belki nam się przydają. One na pewno nie zmarnują się. Także widzimy się za chwilę przy naszym nowym wypożyczonym sprzęcie, a później już przy zbieraniu bel. A więc, moi drodzy, już zaczepiliśmy sobie naszą zbierającą. To jest zbierająca do dużych bel. Powiem wam, że no masywnie już wygląda. Zobaczcie z przodu, jaka piękna mgła, moi drodzy. No pięknie to wygląda. Ja cały czas się tak jaram tą grafiką w tym farmingu. Nie mogę się nacieszyć, naprawdę. Cały czas to powtarzam, wiem, już pewnie mnie zabijecie za to, że cały czas o tym mówię. No ale tak już mam, wybaczcie, jestem trochę gaduła. O kurczę, sorry, <laughs> prawie rozjechałem gościa. Pozbieramy sobie te bele. Wysłałem już pracownika, żeby przygotował pole pod zasiew jęczmienia, bo możemy teraz we wrześniu już sobie siać jęczmień, jęczmień zimowy. I zimę sobie ładnie przezimuje i już ładnie będzie wschodził sobie na wiosnę. Także to jest spoko też. Jeszcze cały czas się zastanawiam, co my z tymi belkami zrobimy. Teraz już naprawdę sporo pracy na farmie, moi drodzy. Sporo roboty już jest. Im więcej pól, więcej roboty. Teraz jeszcze dojdzie do tego produkcja, także naprawdę będziemy mieli co robić. Teraz już odcinki coraz ciekawsze będą. O, może zaczniemy sobie od tego pola. Zaraz zobaczymy, jak to sobie działa. Ale pewnie tak samo jak w 22. No pewnie, że tak. Identyko, wszystko identyko. To jest naprawdę chyba najszybsza metoda zbierania bel w tej grze. Bo jeśli byśmy mieli ładowaczem ładować, no to troszkę wolniej to idzie. Też na pewno w jakimś odcinku zrobimy sobie takie ładowanie takim ładowaczem czołowym i zwykłą przyczepą. To też będzie na pewno fajnie wyglądać. Włączymy koguty, żeby nas widzieli, bo jak tutaj jedziemy teraz, to czasami moglibyśmy kogoś zahaczyć. No, pracownik już tutaj poprzepychał te belki, żebyśmy mogli sobie je fajnie zabrać. Ale jak on to w ogóle... Jak on to robi, że on zaczyna, zobaczcie, od środka drogi? No, ja nie wiem. Przepraszam, od środka pola, zobaczcie. Nie wiem, zobaczymy, jak on to w ogóle ma zamiar skończyć. Jedziemy sobie na to nasze na razie największe pole. To pole ogólnie jest super, bo powiem wam, że powierzchniowo jest bardzo fajne, ale ja je mam zamiar właśnie teraz powiększyć. Dobra, teraz możemy sobie już wyłączyć koguty. Patrzcie, te belki, pamiętacie w poprzednim materiale, jak wszystkie kulały się na dół? Zobaczcie, daleko, daleko się nie pokulały, nie? Bo tu już widzicie, o, widzicie tutaj teraz na wysokości traktora, jak zobaczcie z kamera, to tu jest taki dołek i tu się wszystko zatrzymało. Także spoko.
Wiecie co? Ja wolałbym robić częściej odcinki, a krótsze odcinki. Co myślicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. Ja tak właśnie myślę max 20, no ewentualnie jak się coś przedłuży, to te 30 minut odcinek. Dajcie znać, jak wam się ogląda takie odcinki i co byście chcieli jeszcze zobaczyć w tej serii. Na pewno fajnie by było, jakbyśmy pograli sobie w multiplayer. Już mówiłem w jednym odcinku, że szukam kogoś do fajnej serii, którą mam w głowie. No ale niestety nie mogę tej serii zrealizować przez to, że gram solo. No i na pewno przydałby mi się ktoś do pracy na polu, ogólnie do zarządzania gospodarstwem, także to nie jest tak, że ja jestem tu jakimś szefem czy coś. Po prostu, żebyśmy sobie fajnie razem grali i musi być to taka osoba, która jednak też będzie tak samo nakręcona na tą grę jak i ja. Dobra, no to zobaczcie, nie ma dużo tych belek. 1, 2, 3, 4, 4 razy 3, 12 plus 2, czyli jednak mamy 14 belek, a ja ostatnio mówiłem, że 13, ale poprawiłem się, że jednak gdzieś musiałem przeoczyć tą jedną belkę, jak liczyłem. Także mamy fajnie 13 belek, 14 belek i naprawdę spoko. Wyładujemy sobie je gdzieś i one się na pewno w przyszłości przydadzą. Już pole zachwaszczone, zobaczcie, jakie chwasty już są. Pamiętajcie, żeby usuwać chwasty, ale tutaj nie musicie usuwać tego chwastownikiem, tylko możecie po prostu zrobić to agregatem. Czy jak kto woli, kultywatorem. Nie wiem jeszcze, co tutaj z tym polem ryżowym. Zaraz zobaczymy w ogóle, kiedy można ten ryż długoziarnisty siać. Kiedy możemy zasiać ryż długoziarnisty, zaraz zobaczymy. Tutaj są zbiory. O, dopiero w kwietniu. No to w kwietniu jeszcze zasiejemy chyba ten ryż długoziarnisty jeszcze raz. A później może zrobimy tutaj łąkę i będziemy musieli też jakieś pole kupić, bo ja tu myślę o tym polu, żeby połączyć te dwa pola przy gospodarstwie i tu kupimy z lasem i ten las chyba wykarczujemy. Naprawdę muszę to zrobić. Już był chyba w pierwszym materiale czy w drugim. Też miałem zamiar wykarczować las, ale nie doszło do skutku, bo naprawdę uwierzcie mi, że jest sporo, mega, mega dużo pracy przy tym. Dobramy sobie teraz, zobaczymy, jak to obsługiwać jeszcze. Wyładuj belę. Czyli ona się teraz rozłoży do tyłu. To tak jak w 22, ta sama zasada działania. My sobie je tutaj, o, czekajcie, tutaj sobie je wyładujemy i one sobie tu będą w takim stogu fajnym na nas czekać, także to jest spoko. Dobra, czekajcie, trochę się posunę. Tam w drzewo nie zahaczyć, żeby ten stóg w miarę wyglądał. O, o, pięknie, powiem wam, piękna sprawa. No dobra, to teraz składamy maszynę z powrotem. Nie ukrywam, że ona się chwilkę składa. O, sztilka jest. Zobaczymy sobie, tu siewnik jest naszykowany do siewu. O, pięknie ten stóg. Akurat zobaczcie, no taka malutka szparka została, także spoko. Idealnie ten stóg sobie to teraz wygląda.
Także no my musimy oddać maszynę, bo pamiętajcie, żeby oddawać te maszyny, bo możecie narazić się na niepotrzebne koszty. Dobra. I my sobie teraz siewnik zaczepimy, kurczę. Zająkałem się troszkę. I w następnym odcinku już na pewno będziemy sprzedawać te palety, moi drodzy, bo tych palet już jest sporo. Przyczepę sobie tą Brantnera sobie ładnie ją rozbierzemy i załadujemy sobie na przyczepę i wywieziemy to, co mamy do wywiezienia. Także Steyrem będziemy sobie teraz siać. Ale poczekajcie, ja sobie tu teraz przejmę stery i troszkę pojeździmy sobie kultywatorem. Zobaczcie, jakie kozy są szczęśliwe. Tu troszkę za mocno, że tak powiem, za mocno tutaj w te skały poszedłem. Także to miejsce tutaj dla tych kóz wydaje mi się idealne, że będzie idealne. Zobaczcie, abyśmy tu powiększyli to pole, o to pole kupili. A jeszcze właśnie chciałem wam pokazać, że zrobiłem też tych parę kontraktów i udało się troszkę kredytu spłacić, także 25 tysięcy kredytu mamy jeszcze, euro. I jak spłacę to 25 tysięcy, chociaż w sumie mógłbym kupić to pole, ale to jeszcze też jest kwestia przemyślenia, bo jak spłacę, no i to i tak bym chciał znowu zaciągnąć kredyt na pole. No wiadomo, jeden kredyt to niedużo, a na pewno by się przydało to pole. Wtedy tutaj to przed domem chciałbym też inaczej jakoś zagospodarować. Nie wiem sam, co tam w ogóle wymyślić na tym polu. Dajcie znać w komentarzach, co byście tam obsiali. Bo ja na razie tu, jeśli chodzi o ten jęczmień, to tylko myślę o tym polu. O tym, co właśnie teraz uprawiamy, nie? Tutaj akurat już nic więcej nie będzie siane w tym odcinku. Tamte pola zostawimy sobie na wiosnę. Dobra, tu sobie jeszcze podniesiemy. I dajcie znać, czy lubicie, jak przesuwam materiał. Na przykład jak zaczynam agregatem jeździć, czy lubicie po prostu oglądać całe prace polowe. To po prostu będzie tych materiałów więcej i tyle. Będziemy robić więcej tych materiałów. No dobra, zobaczcie, chwastów się pozbyliśmy, czyli jedno pole mamy załatwione.
I teraz sobie zaczniemy tutaj siać, a my sobie akko pojedziemy, moi drodzy, pojedziemy sobie powiększyć tamto duże pole. O kurczę, ale by był teraz ząg. Czekajcie, jęczmień. Jęczmień, dobra, możemy siać jęczmień. Także nasz pracownik niech sobie tu obsieje tym jęczmieniem. A my polecimy na to duże pole i postaram się je powiększyć. Chociaż o troszkę, chociaż o, nie wiem, szerokość jednego kultywatora, a może uda się dwóch. Tu nie będziemy już za dużo powiększać, chociaż tu możemy, zobaczcie. Jeszcze, aby sprawdzę na mapie, ile tego terenu tutaj do nas dokładnie należy. Nie wiem w sumie, jak to sprawdzić, czy to całe jest razem teraz, czy jak. Zobaczcie, bo niby obszar gospodarstwa jest tutaj też ten mój. Także no nie wiem. No dobra, spróbujemy na razie tutaj tak powiększyć to. O szerokość agregatu. Jest taka modyfikacja, która pozwala kultywatorem powiększać, moi drodzy, pola. Wystarczy, że widzicie zezwól na tworzenie pól, ale pamiętajcie, że jak robicie pola, to później żebyście to wyłączyli, bo no zrobi wam się bubel, czy przypadkowo możecie później jakieś pole sobie powiększyć, a tego, uwierzcie mi, byście nie chcieli. Dobra, powiększymy sobie tutaj to pole i zaraz zobaczymy, jak będziemy mogli daleko w bok wyjechać i wtedy najwyżej po prostu no zabroni nam tutaj gra, że nie będziemy mogli dalej tego zrobić. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Chciałbym to w miarę prosto zrobić. Zobaczcie, super. Tu sobie też zaczniemy z takiego skosika, że tak powiem. O, zobaczcie, tutaj zostawimy trochę tej zieleni, bo ja to czasami lubię pole zrobić przy samym asfalcie, a to wtedy kiepsko wygląda. Zobaczymy, jak daleko możemy jechać. O, powiem wam, że no kawałek, tylko że tutaj już są te. Tutaj już mamy drzewa. Także może gdzieś tutaj byśmy się zatrzymali. Poczekajcie. O, coś takiego. Zrobimy to w miarę równo. No tak trochę kiepsko to wyszło. Byśmy tu trochę posunęli. O, czekajcie. O, teraz to już w ogóle chyba przegiąłem pałę, co? Czekajcie, jeszcze spróbuję to poprawić, bo ja to chciałbym, żeby to w miarę równe było to pole. Postaram się to tutaj poprawić. Tak, żeby to równo wyszło. O. I tutaj ten skosik, tutaj taki o. Dobra, to jeszcze przytniemy tutaj tą trawkę troszkę, żeby było równo z tą tutaj z przodu, widzicie? O, i tu będziemy już zerować. Dobra, wydaje mi się, że jest spoko.
I powiększymy sobie tutaj, zobaczcie, będziemy naprawdę mieli dużo. Jeszcze postaram się powiększyć tamtą stronę. To będzie dużo tutaj. No nie wiem, czy nawet nie za dużo, ale okej. Po to są te narzędzia, żeby tak się bawić właśnie w takie powiększanie. Teraz w miarę prosto, żeby jechać i będzie dobrze. Jakieś uskoki są? No troszeczkę. No chyba za blisko tych drzew. No ale dobra. Pola przecież w realnym życiu nie są idealne, nie? Także powiem wam, że dobrze idzie. O, spoko. To nie za daleko. To tu byśmy musieli już zrobić sobie taki... No widzicie, i trochę za szeroko poszłem teraz. Ale to wszystko jest do zrobienia. To są takie, jakby powiedzieć, kosmetyczne sprawy, także ogarniemy to. Zobaczcie, tu zrobimy sobie tak. O! No i co myślicie? Zobaczcie, moi drodzy. Kurczę, powiększyliśmy dużo to pole. Naprawdę powiem wam, że spoko, spoko, naprawdę podoba mi się. I to jest naprawdę kawał pola. To jest naprawdę kawał pola teraz powiększony. Naprawdę uwierzcie mi, że ja to jestem mega w szoku, że aż tyle gra nam pozwoliła. Że aż na tyle. Jeszcze z tamtej strony może z dwie szerokości agregatu to jakieś potem 6 metrów ma, no to 12 metrów i będzie, powiem wam, luksus. Według mnie wtedy będzie luksus. O, no i kosmetyczne sprawy to tam wiecie. Wiecie jak to jest, bo na pewno nieraz powiększaliście pole, także wiecie, że zawsze gdzieś trzeba coś poprawić później kosmetycznie. Ale to już są takie szczegóły. Coś późno mi się ta tekstura, zobaczcie, pojawia. Czy wy też tak macie, jak na przykład robicie coś nowego, widzicie tutaj akurat powiększamy pole, czy też wam tak gdzieś tam później ta tekstura? No w poprzednim odcinku jak prasowaliśmy, to też tak kurczę dziwnie to wyglądało, nie wiem dlaczego. No jeszcze jeden przejazd i będziemy mieli załatwiony. Sorry, czasami muszę chrypnąć sobie, bo mam chrypkę taką dziwną, nie wiem dlaczego. No ale taki okres teraz jest troszeczkę... Przejście, powiedzmy, no takie dziwne, dziwne w ogóle, dziwna pogoda jest, raz jest mróz, raz nie. I teraz znowu będzie ciepło, także no, a wiecie jak jest. Trzeba po prostu być odpornym, nie?
No i zobaczcie, moi drodzy. Zobaczcie, o ile powiększyliśmy pole. Zobaczcie to na mapie. No naprawdę ja jestem mega zadowolony. Jeszcze tutaj przejadę i będzie luksus, normalnie miód malina jak dla mnie. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału. I to by było na tyle w tym materiale, moi drodzy. Słyszymy się w następnym i będzie na pewno dużo roboty, bo musimy jechać sprzedać palety i troszeczkę kasy zarobić. Także trzymajcie się cieplutko. Z tej strony GryManiak. Cześć.